Pokaż, Piotrek, jak rzucasz, słyszysz? I ustawia się do rzutu. Jak widzicie, wszystkie ruchy są bardzo spontaniczne, a jednak przemyślane. No niestety nie tym razem. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, sezon grillowy trwa już od jakiegoś czasu, więc korzystajmy, bo w keto naprawdę możemy. Pamiętajcie jak zawsze o marynacie octowej, która zmniejsza wchłanianie wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych nawet do 90%. Ot taka rada jak zawsze na lato. I pomijając już ten działkowy weekend wyżerkowy, dzień jedzenia, czas start. Zaczynamy od posiłku, w którym to dniu nie było Wiki w domu, stąd sam se musiałem ugotować. I oto taka spontaniczna decyzja żywieniowa ode mnie. Co my tutaj widzimy? Tłuściutki schab wieprzowy w liczbie 400 gramów bez konserwatów od Good Valley, oczywiście z dodatkiem musztardy chrzanowej plus sałata ketogeniczna, czyli boczek, również bez azotanów i innego środku gówna. Jako zielony dodatek świeży ogórek z działki mojej mamy potraktowany z solą kłodawską i awokado z czekoladą 90%, to już nie od mojej mamy. Oliwki, czyli porcja dodatkowego sodu i oczywiście śmietana 30% na podbicie energii, jak wiecie. Teraz ostro do grudnia podnoszę energetykę mojej diety, żeby jak największy progres zrobić po prostu na siłowni i Piotrkowi wpieprzyć w challenge'u. I drugim posiłkiem, bo ostatnio spodobało Wam się pokazywanie restauracji lub pubów, w których jemy z Wiki coś ketogenicznego, bo przecież keto to taka aspołeczna dieta, że nie da się nic zjeść w ogóle wszędzie, tylko węgiel jest i po co na tą dietę w ogóle przechodzić, nie? Zaczęliśmy od tatara, którego niestety nie zdążyliśmy nawet nagrać, taki był dobry sukinsyn, że mało się ze szczęścia nie zesrałem. Natomiast drugim daniem były soczyste chamskie żeberka, 750 gramów tego tłustego chama zażarłem. I tego to zakończył się ten dzień, no. Pojedzony, tłusto, dobrze, zdrowo i koniec. Teraz zakupy ketogenika. Zakupy ketogenika. Apa! Bo jakżeby inne. W czasie jak moja baba gada gdzieś tam przez telefon, to chciałbym wam najpierw jeszcze pokazać coś fajnego. Cukinia i owoce z działki mojej mamy, jak widzicie, no to szkoda gadać po prostu, jeśli chodzi o jakość tych owoców, nie ma co nawet porównywać z tymi, które są dostępne w sklepach, bo tam po prostu nie ma nic. Samo gówno albo przynajmniej woda. No a tutaj są witaminy, minerały i to, co Matka Ziemia po prostu dała. Cukinie, jak widzicie, ogromne jakieś mutanty. Co z nimi można zrobić? Albo skroimy na makaron, albo po prostu wydrążymy i coś z tego fajnego powstanie. A teraz do rzeczy. Już słychać, co niosę i może jest to kanał o ketozie, ale bardzo często pytacie, jaki alkohol w keto można, bo wiadomo, że drinki jakieś tam z owockiem, z jakimś cukiereczkiem, to nie. Na keto można ciężką artylerię. Pamiętajcie, że im alkohol tak naprawdę czystszy i mocniejszy, to tym lepiej. No bo po co sobie marnować życie na jakieś dodatki, jak można żywić się samą kwintesencją. Coś takiego na lato oczywiście to nie w jeden dzień pójdzie, <laughs> tylko pewnie w 2 miesiące, bo jak wiadomo, warto jednak delektować się tym, co dobre, a nie zechlać jak świnia. Oczywiście jak zawsze wiejskie jaja od mojej informatorki. Po czym poznać wiejskie jajo, to już wiecie, że jest jakie. Kurde, nie mogę znaleźć akurat, ale no akurat te kury tutaj dbały o siebie, ale wiejskie jaja najczęściej są po prostu osrane. I takich jaj zamówiłem setkę.
Konfitura z truskawek 100% keto, tylko na pod keto, to taką sobie wziąłem mojej babie tutaj, bo ona uwielbia. I zakupy z ordynarnego sklepu, czyli masło klarowane, jak dla mnie najlepszy tłuszcz do smażenia, bardzo wysoki punkt dymienia, bardzo dobre wartości odżywcze, ale przede wszystkim smak. Smak masełka klarowanego, no tego nic nie przebije. Czy tam oliwa, czy jakieś tam inne tłuszcze, olej kokosowy, no dla mnie jak do smażenia to tylko to. Jak wiecie, teraz odbudowuję sylwetkę po 8 miesiącach bez treningu, dlatego wjeżdżają chamskie, chamskie śmietanki 30%. Według mnie tak najlepiej dobijać kalorie i energię na keto. Najlepszą i najczystszą sylwetkę zawsze budowałem na śmietanach, więc i tym razem jest to po prostu dodatek do bazy mojej takiej codziennej. To nie tak, że ja to traktuję jako, nie wiem, jako podstawę mojej diety, ale jest to dodatek do tego, co już mam. I taka jedna śmietana po prostu, no dochodzi mi do diety codziennie. Jedziemy dalej. Kefiry bio, moi drodzy, jak widzicie, jak bio to zawsze osrane. Nie, w sumie nie wiem, dlaczego takie brudne tym razem było, <laughs> ale no, ale mniejsza o to. Często pytacie, dlaczego, no to co ty chłopie, kefir pijesz na keto, jak tu 4,7 grama węglowodanów. Tych węgli nie liczymy tak samo jak zwykłych węgli, a dlaczego? Bo to są węgle sfermentowane. One inaczej działają na nasze ciało, inaczej są metabolizowane oczywiście w organizmie i nie bierzemy ich pod uwagę aż tak mocno, jak no, byłby to cukier czy no, po prostu skrobia. To działa inaczej i według mnie możecie na spokojnie taką butelkę codziennie wypijać i nie wywali Was z keto. Wasza flora jelitowa będzie dużo lepsza, bardziej odporna, no po prostu fajniejsza. Brokuł, co prawda nie z działki mojej mamy, ale no ten sulforafan skądś trzeba brać, wiecie, że mam bzika na punkcie sulforafanu i potasu, a tego tutaj jest bardzo dużo w brokule, więc no troszkę trzeba tego dokładać obok szpinaku na przykład, albo innych pomidorów, które już niedługo będą z działki i tak naprawdę to będzie można odrzucić. Jarmuż, tak jak mówiłem, mega źródło, jeśli chodzi o potas, a potas jest bardzo mocnym graczem, jeśli chodzi o budowanie sylwetki i siły na ketozie. Tu moja baba wzięła kurki, prawdopodobnie będzie to dodatek do jakiegoś fantastycznego dania, które tylko ona umie zrobić, więc warto śledzić jej Instagrama. Oliwki, czyli sód, pamiętajcie, bez sodu pompy nie będzie, a tak naprawdę kilka takich oliwek wystarczy, żeby mięśnie wasze rozdzierało na treningu. Kapusta kimchi, jak wiecie, jest to niesamowita sprawa, no może nie tak niedawno odkryta, ale coraz bardziej popularna jako dodatek do dań. Teraz trochę podstaw białkowo-tłuszczowych, czyli to, na czym będziemy budować te mięśnie, czyli serca z indyka. Jak widzicie, producent napisał świeże, więc dobrze, zjem se świeże. Białko, dużo magnezu, co tu jeszcze było? No przede wszystkim dużo białka.
Ale moc minerałów, no pamiętajcie, jednak jak szaman wychodził z namiotu i zjadał upolowaną ofiarę przez jego roboli, no to co wyciągał? Najpierw podroby wyciągał, bo dlatego był taki inteligentny i umiał ich potem kantować, tych wszystkich ludzi, którzy dla niego robili. No po podrobach po prostu, zawsze. Wątróbka być może nie wygląda, ale to, co tam się w środku znajduje, to już robiłem o tym film kiedyś, no miażdży po prostu wszystko, no w skali punktowej, no nie ma szans, nic z wątróbką. Witaminy z grupy B, no siła, moc, wszystko tu jest. Nie, to już nie podroby. Łopatka wołowa prawdopodobnie będzie zmielona i zrobiona na coś fajnego. Nie wiem, pewnie w cukinii albo może jakieś spaghetti, no zobaczymy. Gouda w plasterkach, po prostu ser. <laughs> Co tu więcej dużo mówić. Papryka czerwona. Twaróg wiejski, półtłusty, nie wiem, tłustego chyba nie było, albo po prostu tak się wzięło. No chyba tak się wzięło, bo ja nie brałem. Ser cheddar najbardziej ciągnący i taki fajny, jeśli chodzi o uzupełnienie przede wszystkim walorów smakowych naszych dań. No nic dodać, nic ująć, kroić i ciągnąć, że tak powiem. Pstrąg tęczowy, no nie najlepszy wybór, dużo rtęci i tak dalej, ale coś czasem trzeba jakąś rybę też zjeść. Mozzarella, taka bycza. I oczywiście najlepsze źródło mięs wieprzowych, jeśli szukacie, to tylko z tej firmy z Good Valley, bo no jak widzicie, no co tu dużo opowiadać, no od pola do stołu, z chowu bez antybiotyków, zerowy ślad węglowy, 100% mięsa bez konserwantów, jak widzicie w tabeli ani azotynów, ani azotanów, no nic, tylko smażyć i po prostu jeść i żyć, bo świnia to życie, pamiętajcie. A jeszcze awokado wam pokażę, co prawda. Jeszcze awokado, czyli źródło potasu, to nie stare wcale.
Stare awokado.
Wcale nie stare.
Stare, stare.
<laughs> Cicho, dobra.
I Rexona najlepsza, polecamy.
Rexona, smarujesz pachy? Pocisz się? <laughs> Dobrze, tyle w takim razie. Koniec zakupów. Koniec tego dobrego. W takim razie teraz pewnie jeszcze jakieś sceny dodatkowe z kręgielni Aloha w Rzeszowie.
Kilkuletni staż małżeństwa, popatrz, jak ładnie idą.
O marzo, wynoszą, już jednego wynieśli.
Hej!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pokaż, Piotrek, jak rzucasz, słyszysz? I ustawia się do rzutu. Jak widzicie, wszystkie ruchy są bardzo spontaniczne, a jednak przemyślane. No niestety nie tym razem. Dobrze, dowal jeszcze raz. Tylko ketoza, tylko cholesterol, tylko pieprzony tłuszcz.
No zabij! Teraz. O!
And I still got love for the streets. It's the DRE.
Troszkę za dużo siły.
Dobrze, dobrze było.
Tak, wyobraź sobie, że jesteś Snoop Doggiem i rzucaj. Dobrze! Jedno! Opa! Jest!
Jest, będzie!
I to wszystko. Dzięki. Pamiętaj, że niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka.
Tylko ketoza.
Jeszcze raz! Jeszcze raz, bo spieprzyłeś tak, że...